Pomagamy zwierzętom bezdomnym, chorym, również właścicielskim, kiedy właściciel sobie nie radzi, kiedy go przerasta sytuacja życiowa i opieka nad chorym bądź niesprawnym zwierzęciem.
To jak ta pomoc wygląda, jak to się dzieje, jak te zwierzęta trafiają do Was, co się dalej z nimi dzieje?
Trafiają do nas zwierzęta poprzez zgłoszenia na naszą stronę albo poprzez informacje od lekarza, który prowadzi przychodnię weterynaryjną, która ma opiekę nad zwierzętami miejskimi bezdomnymi. I wtedy je przejmujemy do domów tymczasowych, szukamy im domów stałych i przygotowujemy je do adopcji, czyli robimy im profilaktykę, szczepienia, sterylizację i szukamy odpowiedzialnego domu.
No właśnie, znalezienie takiego domu pewnie nie jest łatwe. Jak to wygląda, na czym polega adopcja, czy ludzie chętnie opiekują się takimi zwierzętami?
Różnie to bywa, ale na szczęście mamy około 200 adopcji rocznie, więc uważam, że to jest dobry wynik, tym bardziej, że działa nas tylko 3 osoby w stowarzyszeniu. Więcej adopcji mamy z dużych miast, czyli jest to Poznań, Kraków, Warszawa, Katowice, ale każdy, kto się decyduje na adopcję, wie, że to jest świadoma decyzja, jest do niej przygotowany. Nie oddajemy psów w tak zwane dobre ręce na łańcuch. Wszystkie domy weryfikujemy i sprawdzamy, żeby później to zwierzę, które już raz dotknęło bezdomności, żeby nie dotknęło jej po raz kolejny.
Jeżeli chcielibyśmy zaadoptować zwierzę, to właśnie co musimy zrobić, jakie warunki spełnić?
Przede wszystkim trzeba chcieć, cała rodzina musi chcieć, musi to być świadoma decyzja wszystkich domowników. Ogłaszamy u nas na stronie na facebookowej zwierzęta, a także na OLX-ie, więc dzwonimy pod wybrany numer. My wtedy wysyłamy ankietę, czy to jest kot, czy pies. Później robimy wizytę przedadopcyjną. Jeśli to jest w innym mieście, to jest to przedstawiciel innej fundacji, po koleżeńsku nam robi tą wizytę i podpisujemy później umowę z domem stałym w momencie wydania zwierzęcia do adopcji.
Wypełniając taką ankietę, na jakie pytania natrafimy, bo nie każdy, kto wypełni ankietę, jednak nadaje się do bycia opiekunem tego zwierzęcia.
Przede wszystkim, czy wszyscy domownicy są świadomi, że będzie nowy członek rodziny, czy sobie zdaje sprawę, że to zwierzę jest już po przejściach, czy wyraża zgodę na wizytę przedstawiciela organizacji w domu, czy wie, co to jest kastracja, sterylizacja. Absolutnie pies nie może być na łańcuchu. Preferujemy domy niewychodzące dla kotów, czyli nie wypuszczamy kota samopas, żeby go niestety, żeby był narażony na przejechanie przez samochód, pogryzienie przez psy. Musi mieć taki dom zabezpieczone okna, żeby ten kot w oknie nie utknął.
I musi wyrazić zgodę, musi być świadomy tego, że zwierzę może go przeżyć. Wtedy musi członek rodziny zagwarantować, że się tym zwierzęciem zaopiekuje. Musi być przygotowany na to, że zwierzę, tak jak i człowiek, choruje, a niestety koszty weterynarza są w dzisiejszych czasach duże, że jeżeli potrzebna jest dieta, to musi być też specjalistyczna, też musi być na to przygotowany. No i przede wszystkim staramy się wyczuć, czy ten dom jest dobrym domem. Przeważnie domy nam wysyłają później zdjęcia, jak to zwierzę rośnie, jak się czuje, są z nami w kontakcie i takie właśnie domy preferujemy.
Czy zdarzyło się, że ktoś po adoptowaniu zwierzęcia jednak go oddaje?
Różnie to bywa, ale przeważnie jest to sytuacja życiowa taka. Na przykład teraz mieliśmy taką sytuację, że zgłosił się do nas pan na stronę, którego sąsiad został aresztowany i w mieszkaniu została sunia starsza. Jak się okazało, to była sunia, którą 6 lat temu ja osobiście z koleżanką wyadoptowałam do pani tutaj w Ostrowcu. Pani zmarła, wziął kuzyn i ten kuzyn właśnie trafił do aresztu śledczego, no i sunia wróciła do nas. Rzadko się zdarza, ale chcemy, wolimy, żeby takie domy się do nas z powrotem odezwały o pomoc i żebyśmy szukały wtedy kolejnego domu.
Udaje się znaleźć?
Udaje się, udaje się, pomagają nam osoby najczęściej z innych miast, ale udaje się na szczęście, dlatego jeszcze istniejemy.
Trafiają się też zwierzęta chore, współpracujecie pewnie z weterynarzami, czy weterynarze pomagają wam bezinteresownie, czy jednak te usługi są odpłatne, jak to wygląda?
Różnie to bywa, wiadomo, że weterynarz też musi z czego żyć, nie prowadzi taki gabinet działalności charytatywnej, ale często idą nam na rękę. Po prostu czekają, aż uzbieramy pieniądze na zbiórkach, na bazarkach, wtedy im płacimy, nigdy się nie upominają. Często jest tak, że na przykład w pakiecie mają tylko sterylizację, kastrację, profilaktykę, a zwierzę zachoruje, przyjeżdżają w nocy o północy. Teraz też miałyśmy taką kotkę, która była złapana na kastrację z ogródków działkowych i rozlizała sobie szwy i weterynarz dzień dosłownie przed komunią dziecka potrafił otworzyć gabinet i ją znieczulić i operować, więc na szczęście weterynarze są z empatią ci, którzy z nami współpracują.
Tygodniowo ile takich akcji przeprowadzacie, ile dostajecie zgłoszeń o właśnie takich zwierzętach porzuconych, bezdomnych?
Różnie to jest. My też nie jesteśmy w stanie przyjmować wszystkie zgłoszenia, bo nas jest tu w Ostrowcu tylko dwie. Jesteśmy 8 godzin w pracy, więc wszystkie te działania Są po godzinach pracy, ale na przykład od zeszłego tygodnia do dzisiaj miałyśmy zgłoszenia 30 kotów u pani na działce i codziennie jeździmy z tymi kotami do weterynarza, z małymi. W tej chwili mamy 6 kocic po kastracjach, więc to zależy od sezonu, od przypadków. Bardzo to jest różnie.
Jakiś czas temu zbieraliście też podpisy, chodziło o zmianę ustawy właśnie o zwierzętach trzymanych na łańcuchach. Jak to teraz wygląda?
Ustawa jest cały czas na etapie projektu dopracowywania. Została odrzucona w Sejmie podczas pierwszego czytania. Powołał marszałek Sejmu Komisję Nadzwyczajną do spraw ochrony zwierząt i ta komisja cały czas pracuje i dopracowuje mankamenty. Projekt ustawy jest bardzo dobry, ale ma na przykład taki punkt, że wszystkie zwierzęta bezwzględnie nie mogą być na uwięzi. Hodowcy trzody chlewnej czy krów zadają sobie pytanie, co z taką ich hodowlą, jak to fizycznie zrobić, jak to pogodzić, więc to wszystko będzie dopracowywane jeszcze. To samo jest z Ministerstwem Rolnictwa. Również są jakieś mankamenty i rolnicy też się burzą, że to jest niesłuszne, że stracą na tym swoim biznesie hodowlanym, więc żeby wszystkich pogodzić, to jeszcze musi być dopracowane.
Mhm. A o co byście chcieli zaapelować do społeczeństwa?
Przede wszystkim o większą świadomość, o kastrację. Naprawdę kastrujmy zwierzęta bezwzględnie, bo to, co jest teraz, te błąkające się zwierzęta, to jest wszystko skutek takiego bezmyślnego rozmnażania. I nie ma absolutnie, nie może być czegoś takiego, że mam sunię, jej nie wysterylizuję, później szczeniaki oddaję w dobre ręce, bo te dobre ręce to są takie, które powielą ten schemat. Czyli ta sunia kolejna będzie miała kolejne szczeniaki, ktoś znowu wyda do sąsiada w dobre ręce, sąsiad nie dopilnuje i tak się ta bezdomność mnoży.